No to witam wszystkich w kolejnej naszej sekcji związanej z opisem osoby. Akurat dzisiaj będziemy rozmawiali troszkę więcej o tak zwanym stanie cywilnym. Po angielsku to jest marital status, a przejawia się on takim oto pytaniem. Możemy spotkać się z pytaniem: Are you single, engaged, married, separated, divorced albo widowed? Tutaj nie, to nie jest window, tylko to jest widowed. Ok, i odpowiadamy oczywiście yes, I am lub no, I'm not. Ewentualnie możemy spotkać się z pytaniem what's your marital status? Tak, to jest, e, takie pytanie będzie raczej formalnie gdzieś w jakimś urzędzie czy przy wypełnianiu formularza ewentualnie urzędnik coś takiego może nas zapytać. Natomiast w konwersacjach takich zwyczajnych e, będą pytali are you single? No to single. Single to jest niezamężny, czyli kawaler lub panna. W angielskim nie ma tego roz, rozróżnienia. Engaged, no to już jest taki też jeszcze niby single, ale już taki, prawda, zadeklarowany, czyli zaręczony po polsku. A married to oczywiście zamężna e, lub żonaty. Separated to sama, już po pisowni widać, o co chodzi, prawda, w separacji. Divorced to jest rozwiedziony czy rozwiedziona oraz widowed to ostatnie się rzadziej tak jakby używa, natomiast tradycyjnie owdowiały czy owdowiała, widowed, prawda? No i dobrze, zacznijmy od najprostszej rzeczy. Jesteśmy single, czyli jesteśmy wolni i frywolni. No, ale przecież możemy się z kimś spotykać. Jeżeli się z kimś spotykamy, to nazwa tej osoby to oczywiście to jest boyfriend albo girlfriend, czyli osoba nam bliska w pewien sposób, tak? Nie chcę to nazywać naszym akademikowym pojęciem współspacz, ale tak, tak mówiliśmy kiedyś w akademiku, w każdym razie boyfriend lub girlfriend. Jeżeli sprawa rozwija się w dobrym kierunku, to znaczy jeżeli się zaręczamy, to w tradycyjnych rodzinach zdarza się, to wtedy nasz boyfriend czy girlfriend staje się naszym fiancé, fiancé, narzeczonym czy narzeczoną. I to jest jeden z niewielu przypadków W języku angielskim, kiedy rzeczownik utrzymuje rodzaj gramatyczny. Zobaczcie, że fiancé to jest zapożyczenie z francuskiego. Jest pisane albo przez jedno e z takim znaczkiem diakrytycznym, albo przez dwa e i pierwsze z tego ma ten znaczek diakrytyczny, prawda? We francuskim oznacza to rodzaj gramatyczny. Jeżeli jest przez jedno e, to jest rodzaju męskiego, jeżeli to jest przez dwa e, to jest rodzaju żeńskiego. Wymawia się dokładnie tak samo, natomiast w pisowni ten ślad zapożyczenia francuskiego jeszcze jest w angielskim widoczny. Ok? Czyli mamy, jesteśmy engaged, ale mamy fiancé albo fiancée. Ok? Dalej, jeżeli sprawy rozwijają się w dobrym kierunku, no to bierzemy ślub i jesteśmy już married. Married. I wtedy e, transformacja naszych poprzednich e, partnerów, nazwijmy to tak, jest taka, że mamy wife albo husband, czyli żona i, i mąż. Ok? I jeżeli zdarzy się, czego nikomu nie życzę, zdarzy się sytuacja, że jesteśmy w separacji, no to wtedy cały czas mamy wife i husband, prawda? No bo od strony formalnej dalej jesteśmy jeszcze małżeństwem. Sytuacja zmienia się trochę, jak e, będziemy, uzyskamy rozwód, zostaniemy, będziemy rozwiedzeni, to wtedy tytuł zmienia się w ten sposób, że wife zmienia się w ex-wife, a husband zmienia się w ex-husband, czyli były mąż, była żona, prawda? Ok? Jeżeli natomiast mamy yy, sytuację owdowienia, no to wtedy mamy late wife i late husband. To y, czasami wzbudza pewne zdumienie wśród polskich studentów. No jak to late, prawda? No, to nie jest późny, tylko jako e, przymiotnik e, słowo late może oznaczyć świętej pamięci lub zmarły, tak? I to nie jest to samo co ex, bo ex znaczy raczej żyjący, a late na sto procent nieżyjący. Ok? Gdybyśmy nie chcieli rozgraniczać pomiędzy płciami, to zawsze możemy użyć neutralnych do dowolnego stanu zaangażowania, że się tak wyrażę. Możemy użyć słowa spouse, małżonek, czy też partner życiowy, albo po prostu partner. Ok? I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli ktoś nas zapyta, na przykład, are you single?
To możemy się spodziewać pytań uszczegóławiających, typu gdzie spotkałeś swojego chłopaka, czy jak spotkałeś, czy, gdzie, czy, czy kiedy spotkałeś, tak? E, where did you meet your boyfriend? E, I tutaj, jeżeli będziemy używali nazw miejsc lub e, wydarzeń, to pamiętajmy o pewnych przyimkach. Jeżeli mamy kraj czy miasto, generalnie lokalizację typu przestrzennego, to zawsze mówimy in. E, Wydarzenia typu picnic, excursion, tutaj słowo excursion jest, to jest wycieczka po angielsku. E, Excursion mówi się, jeżeli jest z przedimkiem an, no to an excursion, czyli będzie on an excursion, on an excursion. To trzeba wymówić on an ex jako jeden ciąg fonetyczny i cursion jako drugi, wtedy nam to wyjdzie płynnie. Czyli on a picnic, on an excursion, on holiday. Zwróćcie uwagę, że przed holiday nie ma przedimka. On holiday się po prostu mówi. E, Jeżeli e, na, naszą osobę poznaliśmy na, na przykład na portalu jakimś e, randkowym, no to mówimy on a dating site. Tak? Lub podajemy nazwę portalu, wtedy nie będzie przedimków. Natomiast jeżeli mamy wydarzenie typu a party, a dance, to mówimy, używamy przyimka at. W przypadku school nie używamy przy, przyimka w ogóle, przedimka w ogóle, at school. A jeżeli na uczelni, to at the university. Ja to będę dokładniej tłumaczył w sekcjach gramatycznych. Na razie po prostu nauczmy się tego i mówmy poprawnie. No to dziękuję za dzisiaj. Jeśli się podobało, to pokażcie to. Eee, a jeśli się nie podobało, to też pokażcie to. To jest zawsze dla mnie informacja. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnej sekcji.